A jakie było pytanie o Moroziewicza, panie Michale? Witam pana. O, z panem ciężko. Więc pewnie nie było. Dobry wieczór, panie Janie. Panie Marianie, co pan takie teksty strzela? Co to jest neptyk? Neptek się mówi, a nie neptyk. No i teraz będą dopiero miały problemy. Białe. Z tym gońcem i z tą wieżą. Nie ma hetman B5. O, jak ładnie. Tego nie widziałem. Teraz się wieża zaplątała. A, pan pytał, ale o co pan... A, ja miałem odpowiedzieć, tak? Niemcy, panie Michale, Moroziewicz nie da odpowiedzi na to pytanie. Pozostawił, potraktował je jako pytanie otwarte. Wydaje mi się, że mam coś więcej. Nie można tą wieżą wejść. Idę pionem A. Idę pionem A. Dziękuję.